Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj ja przerwę te przekazy od Kreona. Dwa dałam i jeszcze będzie dwa z tej serii, które rozpoczęłam, dlatego że dam prognozę wibracyjną od Lee na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Posłuchajcie, bardzo ciekawy przekaz i pamiętajcie, że za tydzień na nas czeka trzy dziewiątki. Dziewięć, dziewięć, dziewięć. I ja już dawałam wcześniej film na temat tych trzech dziewiątek. Kto jeszcze nie słuchał, ja zostawię link pod tym filmem. Proszę posłuchać lub jeszcze raz posłuchać. Więc prognoza wibracyjna od Lee na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wrzesień przygotowuje się do pokazania Ci starego odbicia. To wyjątkowy okres, w którym możesz porównać swoje nowe cechy i to, za kogo się wcześniej uważałaś. Niezwykłość energii polega na tym, że masz szansę zobaczyć dwa różne światy jednocześnie. Jeden świat jest Twoim prawdziwym fundamentem, Twoim wewnętrznym światłem i pożądanym stanem. Drugi świat to sposób, w jaki wcześniej się czułeś, sposób, w jaki wcześniej wierzyłeś w siłę okoliczności zewnętrznych, sposób, w jaki wcześniej ograniczałeś się. A teraz patrzysz z prawdziwego świata na wymyślony świat, na świat iluzji zrodzony z umysłu. Co czujesz, patrząc na swoje odbicie? Boisz się? Chcesz uciec? Czujesz bezsilność przed lustrem? Budujesz hipotezę, jak zacznie się zachowywać odbicie? A może wydaje ci się to zabawne, czy też zaskakuje cię absurdalność tego, jak mogłeś w to wcześniej uwierzyć? A może czujesz się oświecony i zainspirowany stanem wolnego wyboru? Twoja opinia, twój stan wywołany tą obecnością decyduje o tym, jak potoczy się kolejny okres twojego życia. Być może przyspieszysz i w przyszłym roku zrealizujesz więcej swoich marzeń niż w całym swoim poprzednim życiu.
Ale może ulegniesz iluzji refleksji i nastawisz pióra jak struś w obliczu zagrożenia, by odstraszyć wroga, a potem uciekasz najszybciej, jak potrafisz. Albo jak ten sam struś, przyciągniesz głowę do ziemi, starając się być niezauważalnym. Cokolwiek wybierzesz jako swoją reakcję, pamiętaj, że reagujesz na swoje odbicie. Strach lub zagrożenie to opcja braku rozpoznania siebie, wyzwalająca kolejny cykl powtarzających się zdarzeń. Olśnienie, inspiracja i humor to opcja na uwolnienie się do dawnych zależności i krok w zupełnie inny świat. To krok do wszechświata, gdzie pozbywasz się wszelkich ograniczeń i zyskujesz dostęp do materializacji wszystkich swoich pragnień, które gromadziłeś od dzieciństwa. Jeśli twoim wyborem jest wybór bycia wolnym, czekają cię lata fantastycznych wydarzeń, w których realizujesz wiele rzeczy i wrażeń, których pragniesz i oznaczonych jako to nie jest możliwe, ale następny okres życia zacznie cię je manifestować. A potem czeka cię życie pełne zdumienia. Chciałam tego w wieku dziesięciu lat i dawno zapomniałam o tym. Jak to możliwe, że dzisiaj zostało zrealizowane moje marzenie? Tak, po podjęciu decyzji o niepoddawaniu się refleksji rozwijasz zwój pragnień, które gromadziłeś od urodzenia i spełniają się oni w najbardziej nieoczekiwany sposób. Umysł nie może tego w żaden sposób przyspieszyć, ponieważ jest to proces, który zaczyna się od rozróżnienia między sobą a swoim odbiciem. To proces wewnętrzny, którego skala jest o wiele milionów rzędów wielkości większa niż zdolność umysłu do zrozumienia i przewidywania przyszłych wydarzeń. Co stanie się w zbiorowej rzeczywistości? To samo. Zagrożenie starego świata, przełamanie przez nową świadomość społeczną. Strusie tu i tam machające skrzydłami, a potem uciekające. Świat zewnętrzny pokaże ci tą samą opcję i będziesz musiał dokonać tego samego wyboru, co w życiu osobistym. Jeśli cały ten proces wydaje ci się skomplikowany, możesz wszystko uprościć. Użyj humoru jako głównego narzędzia transformacji. Nie ma nic prostszego i przyjemniejszego niż to podejście. Trudności są oznaką aktywnego ego. Łatwość jest oznaką boskiego zaangażowania. Rozważ to jako podstawową zasadę świadomości tego, co się dzieje.
Taki jest przekaz od Lee na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A czytając tą końcówkę, mnie się przypomniało bardzo, bardzo fajne powiedzenie, które ja uwielbiam. Dzieliłam się tym na warsztatach zawsze. I wszyscy mówili, ale fajne. Tak samo teraz robię e, na konsultacjach. Jeżeli ktoś mówi o swoich problemach, to ja wtedy mówię tak. A ty nie mów Bogu, że masz problem. Powiedz problemowi, że ty masz Boga. <laughs> I to naprawdę możecie, kiedy będziecie mieć jakikolwiek tak zwany problem, to powiedzieć problemowi: ja mam Boga, Bóg jest ze mną, Bóg jest we mnie. I problem odchodzi. I to nie są żarty, chociaż ja opowiadam, jak słyszycie, w takiej wesołej formie, ale to naprawdę działa. I ja chciałabym jeszcze Was zapytać o poprzednich przekazach Kreona. Bardzo mnie ciekawe, czy ktokolwiek w ogóle napisał na kartce to, co zaleca robić Kreon. Ja to e, robię od lat, nie chcę skłamać, ale nie wiem, dwunastu na pewno, bo to są przekazy z dwa tysiące dziesiątego roku od Kreona, czyli piętnaście lat temu, a one nadal aktualne. I mało kto wie, jak bardzo może Kreon, jego przekazy zmienić świadomość, czyli zmienić życie. Więc to, co dawałam i będę dawać, wy napiszcie sobie na kartce. Ja tam intonację wyróżniam to, co trzeba robić. A dalej jak uważacie? Z wami była Irina.